Dobry, buongiorno.
Dzień dobry, dzień dobry. Cóż tam, Marcin, dziś zamontowałeś?
Toyota, Toyota. Proszę Ciebie, Toyota Corolla, rocznik dwa tysiące trzy, wersja dwa zero, sto dziewięćdziesiąt sześć koni na bezpośrednim wtrysku paliwa. Założona instalacja gazowa B R C Sequent Maestro.
Rocznik dwa dwadzieścia trzy.
dwa dwadzieścia trzy, tak? Zróbmy cyk. Możemy zbiorniczek. Mamy troszkę kratków jeszcze. Pani podejdzie do mnie. Ja to uniesę.
O panie.
Proszę bardzo, mamy zbiornik pięćdziesiąt sześć litrów.
Troszkę...
Najlepsza opcja do tego modelu. Wchodzą tutaj jeszcze oczywiście większe, ale nam klienci nas informowali, że były problemy z tylnymi sprężynami. Tak? Przy założeniu większych zbiorników, także nie szalejemy z pojemnością.
Tak.
Teraz tak, mamy tutaj wlewik we wlewie. Jest to wlew dokręcany. Tutaj z klientem ustaliliśmy, bo jeżeli byśmy zrobili pełny, musimy ingerować w klapkę. Więc ustaliliśmy, że nie będziemy ingerować w klapkę. Mamy wlewik dokręcany. Ciach, ciach, dokręcamy raz, dwa. Zapinamy, tankujemy samochód.
Luksusowo. Idziemy pod...
Teraz chodź, Aga, pokażemy przełączniczek.
Tylko troszkę może podświetlimy, gdyż jest y, trochę ciemno.
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj.
W ten, w ten jesienny dzień.
Memory pięć siara, wszystko jasne. O, chodź pani tutaj do mnie.
Cała Polska czyta dzieciom, bardzo proszę.
Przełącznik mamy w tym oto miejscu. Po ustaleniu z klientem zrobiliśmy tutaj.
Przełączniczek mamy elegancki B R C.
Elegancko go widać, bo jak sobie jedziemy, podnosimy delikatnie kierownicę i widzimy sobie przełączniczek.
Dobra, mamy to.
Idziemy do masencji
Idziemy pod maseczkę.
i cyk.
Pyk. Idziemy pod maskę.
No tutaj mamy dużo elementów schowanych, więc chodź pokażemy, Aga, to co widać i objaśnimy, gdzie co jest. A więc, zaczynając, komputer znajduje się tam w nadkolu, jest schowany, przykręcony mocno.
Proszę.
Reduktor mamy w tym oto miejscu, za blachą schowany, żeby mu tam było ciepło. To mamy filterek fazy lotnej, filtr fazy ciekłej, warto powiedzieć, jest w reduktorze od razu.
Tak.
No i tutaj mamy listwę wtryskową, czterocylindrową.
Tak. I dodajmy, że jest to instalacja.
B R C Maestro i jest to bezpośredni wtrysk paliwa. Także jeżeli posiadają Państwo takie auto, bądź jakieś podobne, bądź po prostu chcieliby Państwo przyjechać na serwis, zapraszamy do Energy Gaz Polska na serwis waszego auta, bądź montaż instalacji gazowej. Dziękuję.
Dziękuję.